Jak reprezentują sieci neuropodobne? Cztery wesela. Proszę Państwa, na tym wykładzie przedstawię Państwu cztery koncepcje reprezentacji koneksjonistycznych. Cztery najpopularniejsze, bo trzeba powiedzieć, że można reprezentacje koneksjonistyczne e, tak naprawdę przypisywać na bardzo różne sposoby. Ja tu nie będę mówił o wszystkich możliwych. Sprawa jest dosyć złożona. Dość powiedzieć na tym, że na przykład niektóre modele probabilistyczne związane z mózgiem bayesowskim też można realizować za pomocą sieci koneksjonistycznych i wówczas interpretacja tego, co reprezentują te sieci, będzie bardziej złożona. Ja się skupię na czterech najbardziej popularnych i klasycznych. Więc zacznijmy od węzłów sieci jako pojęci, jako pojęciach. Jest to dosyć klasyczna wizja. Następnie przejdziemy do reprezentacji rozproszonych, potem do sieci będących modelami rzeczywistości czy modelami zadania. Wreszcie przejdziemy do takiego czasowego rozumienia, jak te reprezentacje wyglądają. Ale to nie jest wszystko. Można to robić, można interpretować sieci, te struktury jeszcze w inny, bardziej skomplikowany sposób. Mi wydaje się, że te cztery interpretacje nam wystarczą, żeby potem zastanawiać się nad zarzutami wobec koneksjonizmu.